Poseł Szałabawka, radna Szałabawka, Darek Smoliński też radny i Straż Graniczna po tym, jak Kierwiński został ministrem, nagle sobie wymyśliła, że ten namiot tutaj przy przejściu e, nie może stać. Co prawda współpraca ze Strażą Graniczną układała się bardzo dobrze, nie stwarzają ci ludzie żadnego zagrożenia, nikogo nie legitymują, po prostu patrzą władzy na ręce. I teraz nagle to ma stanąć tutaj. I jednocześnie przed chwilą rozmawialiśmy z panem majorem ze Straży Granicznej, czy możemy przesunąć nasz namiot, ten tutaj, patroli obywatelskich, trochę dalej, na tym terenie zielonym. I e, zapytał pan major e, swoich zwierzchników Straży Granicznej, którzy nie wyrazili na to zgody. Dlaczego? E, no, odpowiedzią jest nazwisko Plugawe Kierwiński. E, no i pytanie teraz. Tutaj jest miejsce, po drugiej stronie jest miejsce. E, tylko dlaczego mamy się przenosić, skoro nie ma właściwie żadnej podstawy prawnej do tego, żeby, żeby tych ludzi stąd przeganiać? Bo nie ma tutaj wprowadzonej strefy buforowej, nie ma żadnego rozporządzenia, a przynajmniej nam nie okazano ministra spraw wewnętrznych i administracji, a ci ludzie są w posiadaniu tego miejsca od ponad miesiąca za zgodą między innymi wojewody czy zgodą tutejszych władz samorządowych, które no nie miały żadnych pretensji do tego czasu. Więc tylko i wyłącznie zmienił się minister i nagle ludzie są stąd przeganiani, bo być może chcą mieć w T V N-ie obrazki, jak stąd te biało-czerwone flagi są rzucane na ziemię, tak jak na proteście rolników policja deptała biało-czerwone flagi. My tu będziemy.